A więc witam wszystkich, tutaj Solka, tak dokładnie, witam was po prostu w nowym kanadyjskim Nexusie, tak dokładnie jest to po prostu drugi kraj na trasie. I myślę, że na sam start w sumie wypadałoby zmienić skina na po prostu jakiegoś, nie wiem, kanadyjskiego na przykład takiego. Dobra, myślę, że jest okej, ale dobra, myślę, że po prostu zaczynamy już odcinek. Wcześniej w sumie nie wchodziłam do tego Nexusa, po prostu weszłam tylko na chwilę, ale prawie nic nie zdążyłam zobaczyć, więc no na sam start wygląda w sumie trochę jak Nexus sezonu 7, czyli po prostu jakby ten las i po prostu od razu tutaj widać, że Stella jest totalnie zmieniona, czekajcie, o. No powiem, że nieźle się odwaliła, widać po prostu następna, która się zmieniła, czekajcie, bo tutaj wy normalnie pozdrawiam was wszystkich. Ale dobra, widać, że ona się normalnie tutaj totalnie zmieniła i tutaj normalnie, no przypomina to sezon 7, jak już mówiłam, no oprócz po prostu tego budynku, ale widać po prostu, że jakby każdy Nexus jest specyficzny i to jest jakby fajne w sumie w tym. I tutaj na sam start widać po prostu nowy klocek z tymi drzewami, mega ładnie wygląda po prostu. I w sumie tutaj szukałam jeszcze jakichś innych nowych klocków i powiem, że kilka znalazłam. W sumie nie wiem szczerze, jak po prostu będą wyglądać, w sensie nazywać się i tak dalej, bo wyglądać to wyglądać, ale na przykład tutaj jest jeszcze jeden, przybliża wam się to właśnie. Nie wiem w sumie, co to może być, tak samo po prostu tutaj, też nie wiem, co to jest, w sensie no wiedziałam, że takie będą, no ale no nie wiedziałam, że akurat tak będą wyglądać. To jest jakiś parkour, nie wiem, jakiś mini parkour jak w każdym Nexusie prawie. To jest jakiś pokój, który wygląda normalnie jak hotel czy coś. Nie wiem, myślę, że po prostu sprawdzimy sobie wiadomość z newsów. Solka na pewno nagra, no ja teraz nagrywam. Witaj w Kanadzie. Jesteśmy, jak ci się podoba Sol 171. Sol 171, please, nie. Drugi przystanek trasy światowej Cezara to potężna Kanada. Ten kraj to połączenie otwartych przestrzeni i tętniących życiem miast, ale Nexus skupia się na tym pierwszym. Jak widać, otwarte przestrzenie, otwarte przestrzenie. Ło, spadamy? Tak? Spadamy? Dobra, spadamy. Ej, co jest? Teraz, jak tak patrzę, nawet to wygląda nieźle, bo tutaj w ogóle wygląda tutaj jak liść, tak jak się od góry spojrzy. Czekajcie, podlecę dyskiem tutaj normalnie. Podlecę dyskiem i wam pokażę, serio, teraz to zauważyłam, że po prostu tutaj nawet wygląda jak ten liść klonowy, czyli po prostu no to, z czego słynie Kanada, czy jakoś tak, nie wiem. Ale widać, że już tutaj się robi ciekawie. Lecimy dalej. Sprawdzamy, co oni tutaj napisali. O, już mogłam w to kliknąć. Las jest pełen tajemniczych miejsc, koncertów w wierzchołkach drzew i nie tylko. A dodatkowo po prostu musisz odwiedzić Centrum Klocków, wspaniały stary budynek. No mi się wydaje, że to jest to. Po prostu. To jest ten wspaniały stary budynek, czyli Centrum Klocków. Nie wiem, mi się wydaje, że tak. Jeżeli masz ochotę na wyzwanie, ruszaj do świata VIP i spróbuj szczęścia w spływach po rzece. Baw się dobrze. Aha, to jednak świat VIP jest. No, myśleliśmy, że to będzie po prostu... Mieliśmy różne teorie z niektórymi. Dobra, mam dyska, to wam ogólnie pokażę Nexus od góry.
Bo przez tą mgłę jakby, no powiem, że klimat jednak jest. Jestem ciekawa, jak to będzie na Halloween wyglądać, bo już w sumie niedługo. O, tu jakiś parkiet w drzewach i tak dalej. Po prostu pamiętam, w Nowej Zelandii było coś podobnego. Solka, pozdrawiam wszystkich naprawdę z czatu. Ale dobra, po prostu myślę, że możemy iść zobaczyć do świata VIP. Wpadamy. Dobra, po prostu widać, że tutaj się odrodziliśmy na początku w wodzie, z której się wyjść nie da, tylko blok stoi poza wodą. Nie wiem, tutaj mamy jakąś ziemię i tak dalej, chodzenie, ale tutaj już się zaczynają przyspieszaczki. Nie wiem, czy nagrywać ze świata VIP, czy nie. Może nagram, bo często w sumie z nich nagrywałam. Ale tutaj widzę, że trzeba uważać normalnie, więc no myślę, że po prostu trzeba będzie trzymać się góry, żeby no nie wpaść te w przyspieszaczki na dół, ale nie wiem, gdzie tutaj się dalej idzie, bo jeszcze świata VIP nie ogarniałam. No i właśnie trzeba chyba na te kolce po prostu uważać, nie wiem, nie wiem. Tutaj to dobra, już nie wiem, co tutaj się dzieje, serio. O, nie, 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 nie. Oj, no coś nie wyszło. O, mamy zielony klucz. Po prostu, <laughs> tak nie wiadomo skąd ten zielony klucz jest. A to naokoło trzeba było, spoko, rozumiem. Ja ogarniająca świat VIP, o nie. Zginiemy. Zginiemy, moi drodzy. Tutaj jest jakieś, nie wiem co, są jakieś zwierzaki i tak dalej. Nie wiem szczerze, co to jest. O nie, ja mam jedno HP, a to są kolce i co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Teraz? Serio? Oj, no to zginęłam. Przynajmniej trochę ogarnęłam. Już pytają, czy pokaże ktoś klucze. Ja w sumie znalazłam dwa, chyba fioletowy i czerwony, ale tak to sama nie szukałam, bo jak znajdę jakiś ja sama, to jest normalnie kurde wyczyn, serio. Ale dobra, po prostu jeszcze co do odcinków, które miały być, bo wiem, że fotki miały być po prostu miesiąc temu, no i ich nie było jakby po prostu przez to, że nie miałam ich kiedy zmontować, ale no będą, naprawdę. Tak samo jeden taki mocny odcinek, który no dla mnie jest ciężki, dla was pewnie będzie bekowy i normalnie... Co? Przepraszam bardzo, co to jest? Czekajcie, co? Kanada to drugi kraj na świecie pod względem wielkości. Czekajcie, bo tego nie było. Ej, teraz serio mam laga. Co to jest? To wygląda jak jakiś komputer, gdybym tak przybliżyła. Znaczy nie mnie, tylko to. Ma znak zapytania i wykrzyknik, nazywa się A wiesz, że? Ale co wiem? Nie wiem, ale przed chwilą mówiło to coś o Kanadzie. Znaczy słyszałam, że będzie coś takiego, ale nie spodziewałam się, że będzie to tak wyglądać. Powiem, że nieźle. Kreatywnie Blockstar Planet, naprawdę. Serio nie spodziewałam się, ale znaczy ja się dziwię dlatego, że nie było tego w Nowej Zelandii po prostu i tyle. A nie wiem, powiedz coś jeszcze, czekajcie. Dobra. Ponad połowa wszystkich jezior świata znajduje się w Kanadzie. No, a więc myślę, że po prostu ja mam taką teorię, że po prostu to jest coś takiego, co daje informacje o Kanadzie, jakieś różne, nie wiem. Nie wiem, zobaczymy jeszcze raz, w sumie nie wiem. No, Kanada ma dwa języki, angielski i francuski, połowa Kanadyjczyków mówiła tych języków. No, czyli po prostu daje informacje o Kanadzie i ja mam taką teorię, jak już mówiłam, że po prostu na każdy kraj będzie dawać informacje o tym kraju. Jestem ciekawa, co powiesz nam o Polsce. Ale jest w laboratorium z Ziggy to coś, więc no, ale powiem, że kreatywnie. Informacje o danym kraju.
No, a wiesz, że no teraz to wiem, dobra. O, tutaj jest jakieś serce dla was idealne normalnie. Znowu są tutaj te klocki, przez które się nie da przechodzić, jak widać. Normalnie nie wiem, tutaj coś jest? Aha, to nie wiem, nie wiem. Ale dobra, nie wiem, co tutaj w sumie jeszcze powiedzieć, bo to miał być taki wstęp i w ogóle to miało być moje ogarnianie. Nie wiem, czy coś z tego wyszło, czy nie. O, długie spadanie będzie. Ale dobra, dziękuję wam za oglądanie, tak myślę. No, więc do zobaczenia.